Cześć. Właśnie skończyłem montować ostatni odcinek mojego wyjazdu do Turcji. Sporo osób zadawało pytania a propos kosztów, czasu, danych, które powiedzmy dotyczyły tego wyjazdu. Chciałbym Was zaprosić na krótkie podsumowanie, co ze sobą zabrałem, jak przygotowałem motocykl i temu podobne rzeczy. Jeżeli będą później pytania, zapraszam do konwersacji. Na razie. I w ten sposób przechodzimy, właściwie przejeżdżamy do opisu motocykla. No to jesteśmy u mnie w garażu przy motocyklu, którym udałem się na wyjazd. Jest to Triumph Tiger sześćset sześćdziesiąt Sport. Jak sama nazwa mówi, nie jest on na wyjazdy po szutrach i temu podobnych drogach, więc no ja jechałem asfaltem. Na asfaltowe drogi uważam, że jest to super motocykl, sprawdził się w stu procentach, lekki, wygodny, zawsze idzie go utrzymać, nie ma problemu, tak jak z wielkimi motocyklami, że jest czasami parkingówka, bo nie, nie damy rady utrzymać motocykla. Natomiast tutaj nie ma z tym problemu. Yy, na wyprawę zabrałem ze sobą torbę Rogala od twenty one Brothers. W sumie nazwa angielska, ale firma polska. Był ze mną na dwóch wyprawach, poza końcówkami od suwaka, które się urwały, muszę coś zmontować. Jestem super zadowolony. Zakładany, na koniec zabieram jedną torbę, nie noszę pięciu torebek, nie muszę kombinować z niczym. Jedną rzecz zabieram, jedną rzecz zakładam. Yy, polecam, naprawdę jest w kilku wersjach, jest oprócz suwaka ze zwijanym, rolowanym końcem w stu procentach wodoszczelny, ten jest nie do końca, więc wszystko w środku nadal jest opakowane w torebki foliowe, takie powiedzmy jak do kajaku, ale, ale to sprawdza się i mówię, jestem z tego super zadowolony, nie zmieniłbym tego. Yy, natomiast o dodatkowe rzeczy, jeśli chodzi to nie mam tankbagu, ponieważ zbiornik tutaj jest tak usytuowany, że no, słabo wychodzi zakładanie tankbagu. Dlatego mam tutaj, gdzie kufer centralny, taką torbę z tankbaga. Yy, natomiast nie lubię kufrów centralnych, nie przepadam za nimi ani wyglądowo, ani z żadnego innego punktu. Rozumiem, będą głosy, że ktoś tam kaski chowa. Okej, co kto lubi. Ja nie. Tu mam tankbag, rogala i jeżeli chodzi o dodatkowe mocowania, to mam jeszcze takie bagażniczki, które zakładam na wyjazd tutaj zamiast uchwytu do kufra e, oryginalnego. I na tym bagażniczku wożę sobie rzeczy typu namiot, serwisówka i paliwo, drobiazgi, które zostają i tak zawsze na tych bagażnikach założone. Nigdy tego nie ściągam. Motocykl przed wyjazdem troszeczkę przerobiłem, w sensie dłuższy błotnik tylny, dłuższy błotnik przedni, mocniejsze handybary, bo te oryginalne to szkoda kupować, to jest, nie wiem, zabawka, to przy pierwszym upadku, nawet nie upadku, zahaczeniu ściany o coś, to się rozleci, więc polecam wymianę. Tak samo przez to, że zmieniłem handybary, musiałem zmienić klamki, bo oryginalne, i to też jest dla mnie dziwne, są tak toporne, wielkie, no może wygodne dla niektórych. Natomiast tutaj nie wchodziły pod handybar i przy klamce od hamulca nie szło regulować, nie było można odchylić klamki, dlatego zmieniłem na chińskie. Założyłem jakieś dodatkowe uchwyty. Znajomy dorobił mi uchwyt do, tele, do telefonu, ponieważ tu oryginalnie to jest taka cieniutka plastikowa, nie wiem jak to nazwać, rączka, tak, do szyby i nie ma gdzie założyć. Zakładając tutaj, powiem Wam, że jest kiepsko, bo musicie patrzeć gdzieś w dół, zawsze zerkać. Tu macie telefon, ale nawigację bezpośrednio przed oczami. Kolega dorobił z aluminium, pomalowane, wygląda jak oryginał, dziwię się, że nikt tego do nich nie robi, jest super. Dwie ładowarki, zawsze P Z U, przezorne zawsze ubezpieczone, czyli gdyby jedna zdechła, to żeby coś y, zawsze było. No i chyba z takich podstawowych rzeczy kanapa jest tak samo robiona na zamówienie, żelowa, bo oryginalna kanapa to jest chyba jeszcze przed handybarami słabymi, to jest bardzo słaby element w tym motocyklu, chyba jeden z najsłabszych. W sensie takim, że no jest tak strasznie niewygodna, ale to potwornie jest niewygodna. Nie, nie jestem księżniczką na ziarnku grochu, ale naprawdę to jest tragedia ta, ta kanapa. Yy, I co jeszcze? Aha, no i do wyjazdu kask Nolan, trzeci mój, tam jest L S, ale to był jeden z pierwszych, później był Nolan ten, później był Nolan neonowy, który uległ degradacji w wyniku wypadku i go tu nie ma. I to jest trzeci, to jest N sto, generacja piąta. Przesuper, jestem zadowolony. Wiem, że też różnie ludzie oceniają, trafiali na jakieś felnerne. Ja mam trzeci, nie narzekam absolutnie. Wyciszenie i tak dalej, jak na kask szczękowy, super. Uchwyt do kamerki yy, Chin Mount kanadyjskiej firmy, drukują do, na trzy D do każdego modelu kasku. Tu mam jedyną obiekcję taką, że mogli pociągnąć te wąsy troszeczkę dalej, to co mi się odkleiło na Rumunii, że dłuższa by była naklejka, lepiej to by się trzymało powiedzmy do kasku, a jest ten, ta część jest mała, kamerka z baterią, jest to waga i, i, i jednak trzeba zapasowe taśmy klejące wozić, bo to lubi się odkleić. No i aha, no i interkom, ale tutaj, ponieważ byłem sam, to interkom bardziej służył do posłuchania muzyki, jolki, w sensie mojej nawigacji i tego typu rzeczy. I nie wiem, myślę, że jeżeli chodzi o motocykl, to wszystko, co bym chciał Wam opowiedzieć. Jeżeli macie pytanie, zapraszam w komentarzach. A teraz troszeczkę statystyk, ale już w lepszych okolicznościach przyrody niż ja. Zapraszam obejrzeć.
Cały wyjazd podzielony był na trzy części. Pierwsza część to przejazd do Turcji. Rozłożyłem go na trzy dni. Pierwszy dzień to dojazd na Węgry, później Rumunia koło Braszowa i trzeci Edirne, Turcja. Odległość to w przybliżeniu niecałe dwa tysiące kilometrów. W Edirne pokręciłem się troszkę po mieście, bo chciałem kupić kartę SIM do telefonu. Udało się to załatwić, a przy okazji nawet w miarę tani hotel. Założeniem mojego wyjazdu był przejazd wybrzeżem Egejskim, Rywierą Turecką do Mersin, w kierunku na Ankarę, Zonguldak i Stambuł. Po drodze praktycznie we wszystkich miejscach już wcześniej byłem. Bardzo mnie ciekawiła Ankara, gdyż nigdy wcześniej w niej nie byłem. Byłem ciekaw, jak wygląda stolica w porównaniu chociażby ze Stambułem. Ankara jakoś mnie nie urzekła. Jest dużym, nowoczesnym miastem, ale nie porównywałbym jej w ogóle do Stambułu. Na drogę powrotną miałem przewidziane cztery dni, więc dość mocno kluczyłem. Szybki był tylko przeskok na Bułgarię, a dalej krążyłem troszkę po Rumunii, przez Węgry do Polski i w Polsce też troszkę bocznymi drogami.
Summa summarum zrobiłem ponad siedem tysięcy sześćset siedemdziesiąt kilometrów. Miałem na to dwadzieścia trzy dni od ósmego do trzydziestego maja. Przed wyjazdem moim założeniem było nie przekraczać stu pięćdziesięciu złotych na hotel, co udało się swobodnie zrealizować. Jeśli chodzi o posiłki, to przeważnie jadłem dwa dziennie, nie czułem większej potrzeby. Było to śniadanie w hotelu lub coś po drodze w knajpkach, jeśli oglądaliście filmy, to wiecie, i jakaś obiado-kolacja normalna, że tak powiem. Po podliczeniu wyszło, że wydałem bez paru złotych siedem tysięcy. Myślę, że jest to naprawdę przyzwoita kwota na tak długi wyjazd i tyle kilometrów. Plusem jest na pewno troszkę tańsze paliwo w Turcji, ale nie jest to żadna ważąca ilość pieniędzy. Jeśli chodzi jeszcze o hotele, to starałem się szukać albo na Google'ach, dzwoniłem, dowiadywałem się o cenę, a jeżeli nie udało się i była dobra cena, to brałem z Bookingu. Strona egejska na pewno jest droższa, trudniej znaleźć hotele w dobrej cenie. Taniej jest na Rivierze czy w głębi kraju. Wszystkie cele w sensie przejazdu, tak jak go zaplanowałem, tak zrealizowałem. Miałem dwie drogi awaryjne, gdyby coś mi wypadło, musiałbym wcześniej wracać czy coś takiego. Były dwie alternatywy. Jeśli chodzi o minusy, no to błąd skrzyni biegów, który nie był jakoś mocno uciążliwy. No i chyba raczej taka słaba, pomocna dłoń z serwisu Triumpha w Stambule. Parę słów o granicy i kontrolach. Jeżeli chodzi o granicę, to jeżeli macie papiery w porządku, w sensie wszystko, zieloną kartę i tak dalej, to jedyny problem to jest to, że trwa to dłużej, bo są trzy okienka, w jednym spisują numery, w drugim coś tam i po prostu to trwa. Generalnie nie ma problemu, żeby wjechać, nigdy mnie nie sprawdzali czy coś takiego. Natomiast kontrole policji pomiędzy prowincjami są normą. Też tutaj, jeżeli jesteście turystami, to nikt nie będzie się was czepiał. Sprawdzają papiery, a często gęsto jak widzą, że jesteście z zagranicy turystami, w ogóle nawet nie sprawdzają papierów. Wszystkim zainteresowanym tym kierunkiem szczerze polecam. Którędy byście nie jechali. Też jeszcze pewnie się tam wybiorę, ale polecam generalnie kraj jako kraj. Ludzie są wspaniali, drogi są dobre, jeśli ktoś nie chce jeździć po szutrach. A jeżeli macie jakieś pytania, cokolwiek, piszcie w komentarzach czy bezpośrednio do mnie. Zapraszam. Mam nadzieję, że moje filmy i to podsumowanie pomoże Wam albo przekona Was do tego, żeby się wybrać do Turcji.